W obecnych czasach normalność ma trochę inny wyraz. Zgadzamy się na to, żeby praca wkraczała w naszą sferę prywatności. Pracujemy całymi dniami, czujemy, że produktywność musi być tym, co nas cechuje. Nie mamy czasu wolnego, nie spędzamy czasu w naturze, nie spotykamy się z przyjaciółmi, ponieważ praca jest najważniejsza, ponieważ za to możemy zarobić duże pieniądze. Całe życie poświęcamy według hierarchii pieniędzy. Ogólno pojęty konsumpcjonizm spowodował, że pracujemy dla rzeczy. Mieliśmy być odciążeni przez to, że mamy różne roboty, że mamy różne przyrządy, a pracujemy coraz więcej, nie mając czasu dla siebie. Powiedz mi, dlaczego ludzie, którzy do tej pory mieli być szczęśliwi, są tylko wyznacznikami tego, jak dużo pracują, jak dużo zarabiają i co za to mogą kupić. Napisz w komentarzu, czy taki też jesteś ty.